Dzień dobry Państwu. Często spotykam się z zarzutem, że nauczyciel w systemie Montessori to taka niema figura, która stoi z tyłu klasy i obserwuje uczniów, którzy pracują nad jakimś zagadnieniem. Najlepiej by było, gdyby ten nauczyciel w ogóle się do niczego nie wtrącał. Niektórzy skarżą się, że nie mogą w takiej sytuacji przekazać swoim uczniom całej wiedzy, którą nabyli w ciągu pięcioletnich studiów i pewnie jeszcze w trakcie swojej pracy zawodowej. Warto spojrzeć jednak na ten problem pod innym kątem. Czy ktokolwiek z nas wie wszystko o otaczającym świecie, zwłaszcza w dobie internetu i zalewających nas zewsząd rozmaitych informacji? Nie. Jeżeli my jako nauczyciele mielibyśmy cokolwiek przekazywać, no to co najwyżej ograniczony wycinek wiedzy z podstawy programowej. Po co? Warto przemyśleć swoją rolę jako pedagoga. Warto wcielić się w rolę przewodnika. Wystarczy wyobrazić sobie, że nasi uczniowie w gąszczu wszystkich informacji, które ich zalewają, różnych wiadomości podręcznikowych, są trochę tak jak oglądający hieroglify w starożytnych grobowcach. Widzą coś, patrzą na coś, ale kompletnie nie potrafią tego zrozumieć i nie potrafią tego zinterpretować. I potrzebują takich tłumaczy, przewodników, którymi właśnie mogą być nauczyciele. Kogoś, kto objaśni, powie, na co zwrócić uwagę, kogoś, kto poprowadzi, ale nie wyłoży dziecku całą teorię i będzie jej wymagał, tylko poprowadzi tak, żeby dziecko samo mogło dokonać swojego osobistego odkrycia. Dziękuję.